On the sea, in the open wide, in the air blowing mist and sound, I wonder.
Palimpsest, jak zdecydowana zapewne większość Państwa wie, to zapis starożytny, średniowieczny, z którego usuwana zostaje treść pierwotna i starta, wytarta, zdarta i na nią naniesione zostają treści nowe. Czyli mamy zapis na zapisie. Tak rzeczywiście się dzieje, że palimpsest, formuła palimpsestu towarzyszy Bieniasowi właściwie od początku. Ja bym powiedział nawet, że formuła ta stała się jego znakiem firmowym. Bowiem obraz powstaje u niego najczęściej z formuły rysunkowej, na którą później przychodzą kolejne warstwy nadmalówek. Są po kolei zdarte, ścierane, wycierane, przemalowywane, zeskrobywane, wycinane, czego przykłady w postaci już kolażu mamy na piętrze wyżej. To może dziwnie brzmi, ale Bienias od początku, od dyplomu robi obrazy, które są namalowane. Mówi się o tym, że to są obrazy do patrzenia, do czytania. A ja bym dopowiedział jeszcze coś takiego, że to są obrazy do pisania. I zechcijmy spróbować wpisać tam nasze własne treści. Dziękuję Państwu.